Pędzel tak średnio. Sprężone powietrze to było modne dwa lata temu. Pora na coś nowego. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcineczku, a dzisiaj przetestujemy sobie odkurzacz, odkurzacz do klocków. Dobrze, nie jest to w rzeczywistości odkurzacz do klocków, jest to odkurzacz przeznaczony chociażby do czyszczenia klawiatury. Od razu dodam, że ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany, po prostu uznałem, że dosyć, dosyć bawienia się właśnie tymi pędzelkami, sprężonym powietrzem. Swoją drogą nagrałem film na ten temat jakieś dwa lata temu, więc polecam zobaczyć. Bierzmy się do dzieła, a jeszcze zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o tym filmie oraz subskrypcji na moim kanale. Zaczynajmy! Najpierw jeszcze drobne formalności, ponieważ chciałbym was zapoznać z zawartością tego opakowania. Myślę, że nie zrobi na was wrażenia fakt, że ten odkurzacz jest zwykłą chińszczyzną do kupienia zapewne na AliExpress za kilkanaście złotych. Ja akurat zamówiłem go przez Allegro za czterdzieści złotych. W zestawie znajdziemy odkurzacz, który wykorzystuje kabelek U S B, więc polecam zwolnić jakąś ładowarkę. Całe szczęście kabel jest w zestawie. Dwie końcówki. Jedna końcówka jest ze szczoteczką i ona nas najbardziej będzie interesowała, ponieważ druga końcówka służy bardziej do zbierania różnych okruszków. Są też dwa filtry. Jeden już wykorzystuję od jakiegoś tygodnia, a drugi, no to wiadomo, jest w formie zapasowej oraz instrukcja, która, zapewniam, jest zbędna. Zanim przetestujemy sobie ten odkurzacz na zestawach, to jeszcze wypada wam pokazać, jak to wszystko wygląda od kuchni. Odkręcamy sobie tą osłonkę i widzimy filtr. Filtr naprawdę bardzo łatwo jest wyciągnąć. Już wam pokażę. Łapiemy za gąbeczkę i po sprawie. Końcówkę również bardzo prosto się montuje. Wystarczy ją dopchnąć do środka. I mamy. Hmm, jaki zestaw tu by wybrać? O, ten! Uznajmy, że ten kurz hodowałem specjalnie z myślą o was i teraz wystarczy, że klikniemy ten przycisk. Całkiem nieźle. Wypadałoby dokończyć ten pojazd i zresztą sprawdzimy, jak ma się filtr.
Uznajmy, że może być. Sprawdźmy, jak ma się nasz filtr, żeby nic się nie wysypało. No, całkiem, całkiem. <laughs> Jak widzicie, zrobiła się taka kurzowa plamka. Zium. Sprawdźmy, jak sobie poradzi z takimi zawodnikami. Sprawdźmy, jak wypadł. Troszkę tego przybyło. Warto dodać, że ta plamka <laughs> kurzowa pnie się w górę. Założę się, że w sekcji komentarzy pojawi się pytanie, czy szczoteczka rysuje elementy. Nie, w żadnym wypadku szczoteczka nie rysuje elementów, przynajmniej ja nic takiego nie zaobserwowałem. No i oczywiście odkurzacz nie wciąga również klocków, on tylko, wiecie, lubi kurz. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym produkcie. Może posiadacie właśnie tego typu odkurzacz. Jeśli materialik Wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!